Cześć Robert, no, witam Cię serdecznie, tym razem w trochę innych okolicznościach. A to dlatego, że mamy 7:24. No i jadę na takie szkolenie do Katowic, tam muszę być relatywnie o 8. No i tak jakby, mimo że wstałem <laughs> oczywiście dużo wcześniej, to nie miałem za bardzo dzisiaj okazji, żeby zrobić takie podsumowanie tej ostatniej czterodniówki z domu, bo jeszcze familia spała, także nie chciałem ich budzić. Jedyne co zrobiłem, to trochę się zrolowałem, w sensie, żeby zobaczyć, czy na wałku co boli i na takiej zasadzie. Jeszcze opisu w momencie, kiedy to nagrywam, nie zrobiłem z wczorajszego dnia, z 2x16. Także douzupełnię to dzisiaj, pewnie gdzieś tam w trakcie dnia. No i zrobiłem też takie, wtedy mi było trochę łatwiej to wszystko oceniać, bo miałem komputer przed sobą i tak sobie mogłem wrócić do tego, co się działo w pierwszym, w drugim, w trzecim dniu. Ale ogólnie jeszcze dzisiaj oczywiście jak wstałem, to, że tak powiem, nieładnie wymacałem się z każdej strony i no i co tam się wydarzyło. Jeśli chodzi o ręce, szyja nic, tutaj te mięśnie, powiedzmy karku, żadnych bóli. Ręce tutaj, powiedzmy przed łokciem, prawda, od strony wewnętrznej. Trochę, no nie jest oczywiście nic uciążliwego, ale jest odczuwalne, że coś tam się wydarzyło. Ramiona tutaj, barki, żadnych bóli, co dość dobrze oceniam. Jeśli chodzi o nogi, plecy, no czuć, <laughs> że mają parę <laughs> dobrych kilometrów za sobą, ale w ciągu całej tej czterodniówki to chyba jeśli chodzi o plecy, być może najlepsza czterodniówka, czyli te plecy ani jakoś tam nie dokuczały strasznie, no po prostu odczuwalne to wszystko było, ale nie w jakimś takim dużym stopniu. Lekko bolało jak wstałem, wiadomo, że przerwa dość krótka, bo poszedłem spać gdzieś tam o 12. Sesję skończyłem przed 11. No a wstałem tam sam się nawet obudziłem trochę po 6. Tutaj wyżej plecy, te kaptury, o których nieraz rozmawialiśmy, w sumie odczuwalnie, ale nie jest tak jak jakoś przy tamtym razie, co na to zwracałem uwagę. <clears throat> Także wygląda na to, że troszkę lepiej. Nogi, jeśli sobie tutaj powiedzmy naciskałem gdzieś na mięśnie z przodu, z tyłu, to jako tako od takiego samego ucisku rękami to raczej nic groźnego nie wyczuwałem.
Także już mówię, dużo notatek tam robiłem, także no to musi Ci wystarczyć do oceny, ale ten pierwszy pamiętam 3 razy. Aha, do jakiego wniosku może dojdę właśnie, że wczoraj w ogóle te 2 razy 16, 2 razy 16, no to pierwsza szesnastka jeszcze fajnie, później kryzys się pojawił. Kryzys się pojawił na jakieś ogólnie 7 km przed końcem. 7 km przed końcem już naprawdę, no, patrzyłem na ten wyświetlacz i już liczyłem każdy metr. Także ostatnie 7 km już naprawdę takie na wymęczenie. Co jest w ogóle fajne, to wiesz, no dobra, jest wymęczenie, prawda, wiosłuje się trochę trudniej, trudniej złapać rytm, tam próbowałem coś trochę przyspieszyć, żeby było tak bardziej dynamicznie, ale fajne jest ogólnie w tym wszystkim to, że wstaje się z tego wiosła i okej, ciężko się pracowało, było trudno, ale jak się wstaje, to fajnie, nie jest tak po prostu, że się od razu tak jakby, nie wiem, no pada, że padam na twarz, tak jakby jest takie fajne uczucie i fajna, fajna energia. Także wczoraj było trudno. Wczoraj było trudno na tych, powiedzmy, ostatnich 10-7 kilometrach. Tam co 8 kilometrów sobie troszkę popijałem. Szybkie 2-3 łyki, które zajmowały około 15 sekund. Dzień wcześniej, to gdzie tam wywoływaliśmy kryzys, to w sumie sama ta runda druga i trzecia o tych podwyższonych watach i szczególnie ta trzecia, to naprawdę dobrze oceniam. Pamiętasz, tak jak czasami mówiłem, że nawet jak trochę dynamiki się włoży i to tempo jest szybsze, to takie mam poczucie, że coś się więcej dzieje i fajniej złapać rytm. Także w sumie na tych takich krótkich odcinkach, znaczy krótkich, no zależy jak dla kogo oczywiście, ale tych 6-kilometrówkach było poprawnie. Tam, gdzie było to zwiększona ilość watów, a te dwie ostatnie, co miałem tak jakby wrócić, no to ta pierwsza powiedzmy jeszcze ok, ale ta druga już była taka, czyli ogólnie piąta seria była już naprawdę dość, dość trudna i odczuwalna. Drugi dzień to było 30 km. Tam też przyjąłem taktykę, że będę sobie 2-3 łyki robił co 5 km. I w sumie takie faktycznie chyba te dłuższe dystanse, takie ciągiem te 30-kilometrówki, czy nawet dwa razy wczoraj 16 przy przerwie tylko dwuminutowej. No lepiej się czuję, jak faktycznie zrobi się te na przykład 6, czy tak jak w pierwszym dniu 3 razy 10 kilometrów, jest trochę przerwy, można wstać, pospacerować.
To sobie właśnie tak robiłem, jeśli chodzi o ten pierwszy dzień, że po dyszce 8 minut przerwy, stosunkowo długo, to sobie wstałem, prawda, pochodziłem sobie trochę po schodach, zszedłem sobie niżej, na pół piętro, tam sobie spacerowałem i później kolejna dycha, także to chyba dobrze rokuje, że lepiej się czuję na takich, w sesjach takich jednak chyba przerywanych, przynajmniej po tej czterodniówce mogę tak powiedzieć, bo ta 30 już później końcówka dość intensywna, wczoraj też te ostatnie kilometry już takie na dobicie, a tam gdzie jest 6, 8, 10 i dłuższa przerwa, to to fajnie działa, także chyba tyle, nie będę przedłużał. Nie będę przedłużał. Dzisiaj zrobię spacer. Myślę, że taki 45-minutowy, gdzieś tam o 21. Tak trochę na rozruch. Jutro siłka, czwartek zgodnie z grafikiem wolny. Już ten basen sobie daruję. W zamian za basen to dzisiaj będzie spacer. No i w piątek startujemy dalej. Dobra, trzymaj się ciepło, dobrego dnia i jesteśmy w kontakcie.